Cześć Rosa, witajcie w kąciku Retro Gracza. Moi drodzy, swego czasu pokazałem wam krótki szorcik, jak podłączyć A pięćset mini ze stacją dyskietek. I nie, to nie jest prawdziwa A pięćset. Zobaczcie, naprawdę w środku znajduje się A pięćset mini i wszystkie inne komponenty, które już na moim kanale widzieliście. Jeżeli chcecie złożyć sobie taką A pięćset Maxi w własnym zakresie, obejrzyjcie moje inne materiały co do A pięćset mini. Dzisiaj spotkamy się, jak podłączyć stację dyskietek zewnętrzną do A pięćset mini. Ja natrafiłem swego czasu na ten szorcik, no i oszalałem. Mówię, wypróbuję, sprawdzę, czy naprawdę to tak działa. Ten kanał Retro Recipes polecam Wam, naprawdę jest to kanał jed-, je-, angielskojęzyczny, ale jest naprawdę świetny. Przechodząc do ich stronki, na ich stronce znajdujemy informację, żeby mieć, podłączyć stację dyskietek, potrzebujemy A pięćset mini, jak również stacji dyskietek. Kliknąłem na ten link, okazało się, że ta stacja dys-, dyskietek na Amazonie nie jest dostępna. Firma jest bardzo trudna do wypowiedzenia, więc nawet nie próbuję. No bo w sumie po co? Yy, mam inną stację dyskietek i tą stację dyskietek wypróbuję z tym projektem. Co jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy oczywiście albo stacji dyskietek i dyskietki. Również potrzebujemy Maca albo też komputer Windows, aby móc sformatować nasze dyskietki. Ja wybieram wersję do Windowsa, pobieram na początku ten plik blank disk, klikamy tam, otwiera się stronka, pobieramy ten plik na nasz komputer. Gdy to już mamy, słuchajcie, musimy pobrać jeszcze jeden program, który umożliwi nam poprawne sformatowanie naszej dyskietki. Klikam na ten RawWrite. No i mój Bitdefender powiedział mi, nie, lepiej tam nie wchodź, więc zacząłem szukać gdzie indziej. Znalazłem archiwum internetowe, jest taka fajna stronka i tam znajdują się chyba prawie wszystkie, wszystkie wersje tego programu. Klikamy na dole po prawej stronie na zip i macie tam wersję nawet do zero siedem. Ja pobrałem sobie tą najnowszą, no bo skoro jest najnowsza, no może jest i najlepsza, nie wiem. Gdy już to mamy, potrzebujemy jeszcze oczywiście jednej malutkiej rzeczy. Czyli tak samo jak w pendrive musimy wrzucić również taki specjalny plik, katalog o nazwie D A pięćset. No i ten oczywiście możemy również pobrać sobie, y, z tego linku na dole. Zobaczcie tu sami, ja na ten kli-, link teraz kliknę i pobiorę odpowiedni katalog D A pięćset. Ten potrzebujemy, aby też skopiować później ten katalog na naszą dyskietkę. Czyli mamy w sumie już wszystkie rzeczy, które potrzebne. Mamy program RawWrite, mamy nasz katalog D pięćset i mamy oczywiście program, który umożliwi nam poprawne sformatowanie, ten plik, który umożliwi nam sformatowanie dyskietki.
Program RawWrite musimy rozpakować, wrzucić do tego katalogu również ten plik blank disk. Jak sami widzicie u góry, ja już ten, y, plik tutaj mam. Stacja dyskietek została podpięta pod P C, ta rozpoznana, wybieram blank disk image i klikam po prawej stronie na write. Formatowanie, jak sami wiecie, troszeczkę trwa, ja tu też lekko przytnę, żebyście nie czekali wieczności na sformatowanie dyskietki. No sami wiecie, ile to trwało. Proszę bardzo, stacja dyskietek sformatowana. No i teraz musimy tylko i wyłącznie dodać katalog D A pięćset do naszej sformatowanej dyskietki oraz dorzucić jakąś grę w, w formie A D F-u. Na razie ja przychodzę na moją sformatowaną dyskietkę, no i wrzucam katalog D A pięćset. Na początku go zaznaczę i skopiuję, czyli kopiowanie tego pliku. Teraz przejdę do naszej stacji dyskietek z sformatowanym dyskiem. Wchodzę tam i wklejam nasz katalog D A pięćset do stacji dyskietek, czyli do dysk-, no dyskietki, po prostu dyskietki. Dobra, mamy teraz to, teraz tu musimy wrzucić jakiś plik A D F z jakąś naszą ulubioną grą. Niech to będzie na przykład w moim przypadku Lotus. Skopiowałem już szybciej, przyciąłem, żebyście już nie czekali znowu na długie kopiowanie osiemset osiemdziesiąt kilobajtów. Dobra, mamy te dwa pliki, pozostało mi nic innego jak podłączyć stację dyskietek do A pięćset mini. Startujemy. I nadal dla wszystkich niedowiarków to jest dalej A pięćset mini w wersji Maxi. Pamiętajcie, bo już miałem parę osób, którym powiedział mi, nie, nie, ty pokazujesz po prostu zwykłą A pięćset, oryginalny, prawdziwy komputer, a nie miniaturkę. Nie, to już jest moja wersja Maxi. Dobra, stacja dyskietek, słuchajcie, już mam w ręku. Ja używam tej firmy Freecom o numerze seryjnym, w sumie nawet nie wiem jakim, jakiś PIN dwa dwa siedem sześć siedem. Może znajdziecie też taką u siebie w domu. Mówię, to jest akurat taka ciekawostka w sumie, że można odpalić gry ze stacji dyskietek. Ja teraz podepnę, słuchajcie, mój U S B, znaczy stację dyskietek w U S B do mojej A pięćset mini. Proszę bardzo, teraz wystarczy nam jeszcze wrzucić naszą sformatowaną dyskietkę z grą. Tu, jak sami widzicie, jest jakaś stara dyskietka. Mamy tu oczywiście dyskietkę odbezpieczoną, możecie ją również zabezpieczyć, jeżeli nie chcecie spisywać stanu gry. Podobno taka funkcja też jest możliwa, aby zgrywać stan gry na dyskietkę. Wkładam dyskietkę, poczekajcie, cyk i mam nadzieję, że teraz będzie rozpoznana nasza stacja dyskietek jako U S B, napęd U S B. Poczekajmy. Jest, jest. Czyli słuchajcie, ja teraz wejdę na stację dyskietek, czyli wchodzę w nasz Pen Drive, bo to będzie widoczne jako Pen Drive. Zobaczymy. Wchodzę i... No i mamy nasz katalog D A pięćset, również grę Lotus. Nie pozostaje mi nic innego, jak teraz zaznaczyć oczywiście Lotusa i zobaczyć, czy gra odpali się naprawdę ze stacji dyskietek.
Na razie mamy ciemność, ale chyba dobrze to wygląda. No i jest! Oczywiście ja tu lekko przyciąłem, bo czas oczekiwania na wgranie się gry jest dość spory. Słuchajcie, na razie mamy same intro, ale gra się odpala. To jest najważniejsze, że możemy pokazać naszym dzieciom, że gry z dyskietek wgrywały się w taki czy inny sposób, jeżeli nie mamy prawdziwego sprzętu u siebie w domu. Oczywiście informuję Was, że ta metoda wgrywania gier to jest taka totalna dla hardkorowców, bo stwierdziłem, że jednak przyzwyczaiłem się i raczej Wy też do wgrywania gier y, z plików L H A, czyli z tych, powiedzmy, które są przystosowane do dysku twardego, y, z plików A D F też można, jeżeli one są na pendrive'ie, <laughs> ale wgrywanie tych gier przez A pięćset mini ze stacją dyskietek trwa naprawdę makabryczną, długą ilość czasu. Ale kto wie, no może ktoś z Was wypróbuje ten feature, może ktoś z Was ma stację dyskietek u siebie w domu. Nie kupujcie nam na gwałt takiej stacji dyskietek. Na początku sprawdźcie, czy macie taką stację u siebie w domu, podłączcie ją, sprawdźcie, czy zadziała, bo jak sam twórca tego softu mówił, nie wszystkie stacje dyskietek będą współpracować. Od razu Wam mówię, tam podobno zmieniły się niektóre chipy w stacjach dyskietek, no i niestety nie wszystkie dyskietki współpra-, nie, dyskietki, przepraszam, nie wszystkie stacje dyskietek współpracują z tym softem. Akurat mi się udało, że ta stacja dyskietek, którą on pokazywał i ta, którą ma-, miałem w domu, zatrybiła, zadziałała. Jak sami widzicie, mogę teraz obgrywać Lotusa ze stacji dyskietek, ale no, to jest, mówię, taka ciekawostka, że też się to da zrobić z A pięćset mini. Moi drodzy, tym krótkim materiałem chciałem Was również zachęcić do obejrzenia innych materiałów na temat A pięćset mini, w jaki sposób można dodać nową klawiaturę, dużą klawiaturę do naszej A pięćset mini, jeżeli byście chcieli stworzyć sobie samemu A pięćset Maxi. Oraz zachęcam do subskrypcji mojego kanału, jeżeli do tej pory tego nie zrobiłeś. Moi drodzy, ja się z Wami już żegnam, życzę Wam udanego, y, tygodnia, udanego dnia pracy, kombinowania z naszą A pięćset mini. Dajcie znać, czy ktoś z Was zrobił ten projekt, jak Wam się podoba, a ja już się z Wami żegnam. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć.